Witam wszystkich. Jak widzicie, jesteśmy jeszcze w pracy. A to miejsce, gdzie najlepiej, najwięcej mam czasu do myślenia i najwięcej mam czasu na to, żeby przemyśleć pewne sprawy. Napisał jeden z Was komentarz pod jednym z filmów. Napisał na temat w ten sposób, że oglądanie filmów starszych jak tydzień staje się coraz mniej ciekawe. I tam oczywiście komentarz jest jeszcze dalej. W tej chwili ja całego komentarza Wam nie przytoczę. Możecie go znaleźć pod jednym z moich filmów ostatnich. A ja tak przeczytawszy ten komentarz, chciałem napisać, potem chciałem coś powiedzieć i tak w sumie nie wiedziałem, co mam zrobić, żeby to jakoś tak w miarę sensownie wytłumaczyć. No i postanowiłem nagrać filmik. Nie wiem jeszcze, czy on mi się uda, <laughs> czy wyrażę w nim to, co chciałem powiedzieć. Mam nadzieję, że tak, bo gdy będę pisał, to wyjdzie z tego poemat, chociaż pewnie i film wyjdzie też kilkuminutowy na pewno. Słuchajcie, sprawa jest taka. Kiedy zacząłem prezentować materiały na YouTubie, to były tylko same zapisy trasy. To wystarczy zajrzeć do moich najstarszych filmów, jakie były moje początki mojego kanału. Później postanowiłem zacząć ględzić coś od siebie, dodawać, ponieważ w międzyczasie doszedłem do wniosku, że chcę nagrać coś, co będzie przedstawiało moją pracę, to co robię, ponieważ mój młody ciągle dopytywał się, jeszcze jak był młodszy niż teraz oczywiście, co tam słychać w pracy, co robiłem, jakim autobusem jeździłem, co tam pasażerowie, jak tam z pasażerami była sytuacja i tak dalej, i tak dalej. No i doszedłem do wniosku, że najlepszym sposobem będzie to po prostu nagrywać na bieżąco, co się dzieje w pracy. No i stąd powstał pomysł na dzienniki kierowcy. Kiedyś prowadzono takie dzienniki, takie zapiski w formie pamiętnika, nie wiem, dziennika właśnie, pisemne. No ja nie mam czasu na pisanie, szczególnie w czasie pracy, więc za to mogę coś pogadać, ponagrywać. I tak też zacząłem robić. No i wiadomo, że To wszystko, długość filmu, to co się dzieje w ciągu dnia, to wszystko jest bardzo różne. Wszystko zależy od rozwoju sytuacji. I czasami może być tak, że filmik będzie trwał 45 minut, czasami będzie trwał godzinę, czasami może nawet więcej. A tak powiem wam szczerze, gdybym ja chciał przedstawić wam wszystko to, co nagrałem za każdym razem, to myślę, że codziennie by były odcinki po półtorej godziny. Bo mniej więcej tyle materiału wychodzi z każdego dnia po nagraniu. Z tych półtorej godziny muszę wybrać tyle, by się zmieściło w godzinie. Taki sobie założyłem limit. Dlaczego? Nie wiem. Kiedyś myślałem, że będzie to 45 minut, potem to się wydłużyło do godziny, bo stwierdziłem, że 45 minut to jakoś mało tego <laughs> czasu jak dla mnie. Będzie to godzina. I tak też jest. I tak też było na początku, kiedy zacząłem wrzucać te filmiki, z nadzieją też na to, że może komuś się też to spodoba i będzie chciał to oglądać. No i się nie pomyliłem. Znalazły się osoby, którym to się spodobało. Wtedy jeszcze prezentowałem też te dłuższe filmy. I jak zapewne dobrze pamiętacie, na samym początku wrzucałem filmy, które były czasami opóźnione nawet po 2 miesiące. Wiem, dla mnie to też nie było na rękę. No ale skoro nagrałem jakiś materiał, to nie chciałem, żeby trafił on do kosza, tylko chciałem, żeby go ujrzało światło dzienne. I dlatego czasami było tak, że mieliśmy na przykład styczeń albo luty, a ja wrzucałem dopiero filmik jeszcze z zeszłego roku, z grudnia. Mimo to wielu z Was oglądało i było, że tak powiem, zadowolonych. Oczywiście Was przybywa, oglądających przybywa. Filmy się zmieniają, czasy się zmieniają. Ile oglądających, tyle pomysłów, tyle charakterów, tyle gustów. Każdy ma swój gust i każdy myśli, podchodzi do tego inaczej. No i właśnie teraz ten komentarz, który jeden z Was pozostawił, dał mi do myślenia, że co bym nie robił, to chyba i tak bym nigdy nie dogodził wszystkim. Zawsze byłoby tak, że Ktoś powiedziałby, że coś jest nie tak. Dla jednego będzie to za krótko, dla drugiego będzie to za długo, dla trzeciego będzie za mało się odzywam, dla czwartego będzie, że za dużo się odzywam. I macie rację. Każdy ma prawo mieć własny gust. Tylko widzicie, moim źródłem utrzymania jest praca jako kierowca. To, że ja do tego nagrywam te dzienniki, to robię to tak bardziej dla własnego archiwum, że tak powiem, żeby zapisać swoją pracę, streszczenie swojej pracy właśnie w formie takich dzienników. I równie dobrze mógłbym to wszystko sobie zapisywać, nagrywać i zostawić to tylko dla siebie. Ale ja postanowiłem podzielić się tym też z innymi, z nadzieją, że komuś to się spodoba. W takiej formie, w jakiej jest. Takie było założenie. No i to się sprawdziło. Jak widać, wielu z Was po komentarzach, po lajkach, po subskrypcjach widać, że komuś to się podoba. I cóż mam teraz zrobić, kiedy są wśród Was ci, którym się to na przykład nie podoba, jak jest w tej formie, w jakiej jest w tej chwili. Cóż ja mogę, powiedzcie, zrobić? Bo na pewno wśród Was jest więcej takich osób, którym coś się nie podoba. Zdaję sobie z tego sprawę. No ale niestety nie mogę zrobić wszystkiego. Znaczy, nie mogę zrobić wszystkiego. Nie mogę zrobić tego tak, by wszystko się wszystkim podobało. Zawsze będzie coś. Jednemu będzie pasowało to, jak jest w tej formie, drugiemu będzie pasowało zupełnie co innego. Ja sobie z tego zdaję sprawę. Już pomijam fakt, że nagrywanie codziennie filmików i ich wrzucanie na bieżąco byłoby dla mnie bardzo kłopotliwe, bo jak pamiętacie, zacząłem tak robić, że nagrywałem filmik i następnego dnia do godziny 12 on się pojawiał, potem do godziny 19. Tyle tylko, że nawet nie wiecie, jak wiele kosztowało mnie to wyrzeczeń i jak wiele musiałem na to poświęcić czasu, prywatnego czasu. Bo teraz pomyślcie, kierowca wraca do domu, jest godzina na przykład tak jak dzisiaj 21, około 22. Muszę zrzucić materiał na komputer, przejrzeć, wybrać z tego to, co chciałbym pokazać, mniej więcej czasowo to jakoś zaprojektować, żeby to nie trwało nie wiadomo jak długo, bo tak jak mówiłem, czasami wychodzi, że nawet ponad godzinę grubo jest tych nagrań. Muszę z tego wybrać z sensem coś, żeby to jakoś pasowało do siebie. Poskładać, wyrenderować, dodać tam jakieś tam napisy, jakieś tam komentarze, czasami trzeba coś dorzucić. To i tak nie jest robione tak, jakbym tego chciał, bo chciałbym to trochę inaczej robić, ale po prostu brakuje mi na to wszystko czasu. Następnie wrzucić na YouTube'a. YouTube musi to przetrawić. Najpierw jest sprawdzanie, później jest weryfikacja, później jest przetwarzanie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. W sumie to zajmuje ładnych parę godzin. A przypominam, ja wracam do domu wieczorem. Ja mam też życie prywatne. To nie jest tak, że ja żyję tylko YouTube'em i pracą. Mam też życie prywatne. Wracam do domu, robię też coś poza pracą i poza nagrywaniem filmów. Czasami są to jakieś rzeczy, które zajmują mi cały dzień. Czasami są to rzeczy, które zajmują mi znacznie więcej. No i po prostu się nie da inaczej. W tej chwili opóźnienie jest około tygodnia, bo mógłbym teraz wrzucić, mam 2 chyba czy 3 filmy już poskładane. Mógłbym je wrzucić dzień po dniu, tak żeby nadrobić. Ale czy to miałoby sens? Ponieważ następne filmy i tak będą z opóźnieniem. Bo ja na przykład dzisiaj nie poskładam filmu na jutro z dzisiejszego zapisu, ponieważ nie będę w stanie tego zrobić dzisiaj, ani jutro z rana. Ja to robię po prostu w wolnych chwilach. W wolnej chwili, kiedy mam czas i wiem, że mogę to zrobić. I tak jest za każdym razem. Dlatego mam taki margines 2-3 filmów w zanadrzu, żeby wam wrzucać, żeby tą taką ciągłość jak gdyby zachować. Bo w tej chwili macie filmy co drugi dzień, z tym, że są one z opóźnieniem. No niestety pewnych rzeczy nie da się przeskoczyć. Nie da się przeskoczyć tego, że ja wszystko muszę to sam robić. Sam muszę to poskładać, sam muszę to wrzucić, sam muszę to wyrenderować.
A to wszystko zajmuje czas. Czas to jest to, czego mi brakuje, niestety. I dlatego może kiedyś będzie tak, że będzie to robił ktoś, ja wtedy będę tylko dostarczał materiały i tak dalej. I wtedy byłoby to zupełnie inaczej, ale ten ktoś nie będzie tego robił przecież dla rozrywki, tylko będzie chciał za to jakąś gratyfikację. Bo przecież nikt nie będzie ślęczał nad moimi filmami godzinami za darmo. Dlatego to wszystko nie jest takie proste, jak wam się wydaje. Chyba że można by zrobić w ten sposób, że filmy, które bym prezentował, trwałyby po 15-20 minut w formie takich dzienników. Jeśli wam by odpowiadała taka forma, to czemu nie? Wtedy by była większa szansa na to, że taki 15-20 minutowy filmik dałoby się zrobić w ciągu godziny i byłaby szansa na to, by filmy ukazywały się po każdym dniu roboczym. Bo teraz tak pomyślcie, kierowca pracuje powiedzmy około 20 dni w miesiącu, to jest 20 filmów miesięcznie. 20 filmików. Kiedyś robiłem jeden filmik tygodniowo, a teraz robię czasami 4 albo 5 tygodniowo. Albo 3, zależy jak tydzień wypadnie. No, gdyby to były krótsze filmy po 15-20 minut, może by to trwało znacznie krócej. Więc nie wiem, sami zadecydujcie. Może pod tym filmem napiszcie po prostu w komentarzach, co o tym sądzicie. Czy waszym zdaniem lepsze by było robienie filmików krótszych po 15-20 minut? Chociaż też do końca nie mogę zagwarantować, że gdyby to były filmiki 15-20 minutowe, one ukazywałyby się regularnie każdego dnia roboczego, znaczy z dziennym opóźnieniem powiedzmy. Bo tego też nie mogę wam zagwarantować, że na przykład się nie wydarzy coś takiego, co przeszkodzi mi w tym. Bo to różnie bywa, wiecie jak to jest w życiu. No, także to w ramach wyjaśnień. Tam oczywiście jest jeszcze w dalszej części tego komentarza ciąg dalszy, ale jeśli chodzi o ciąg dalszy, to już postaram się odpowiedzieć Wam pisemnie pod komentarzem, jaki zamieścił jeden z Was pod moim filmem. Tam postaram się umieścić odpowiedź na resztę, że tak powiem, zawartych w tym tekście pytań, czy też wątpliwości, czy jak to tam nazwać. O, także taki filmik w drodze do Kleosina. Jest 21 listopada, godzina 21 prawie dochodzi. Dojeżdżamy do Kleosina, zaraz będę kończył pracę. Będę Wam nagrywał zaraz zakończenie odcinka dzisiejszego, który też jest nagrywany właśnie dzisiaj. Także pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia, do zobaczenia i szerokości.